Kupię nam koksów.
<clears throat>
Dasz mi jointa.
Dawaj jeszcze, dawaj jeszcze desek dokupię tam obudować.
Miód. To dodaj tam.
Obsydian jeszcze dokupujesz?
Idą.
A no faktycznie, przyszli. He, hej, dzieciaki.
Masz.
O kurde, dzięki. Dzięki, Macia. Gdzie oni są? Aha, mo mosty robią.
Kupię im górnika, bo czemu by...
To, to się chłopaki zdziwią. A jest kupiona pułapka?
Mhm.
Wszystkie są kupione? Bo warto by kupić kilka pułapek. Kurde, a taką ładną bazę mieliśmy, a zniszczyli nam.
Jest
Huncwoty.
tu. Dasz mi jointa. Tła.
Madzia, nie dam ci żadnego jointa.
Rzucam tą sukę na tepcze.
Madzia, nie dam ci żadnego jointa. Halo, to jest odcinek family friendly.
Ok.
Leci z perełką.
Niech leci.
Poleciał.
A kolejny.
To ja.
A! <laughs>
Tylko jeden był, z tego co widziałem.
A dwie pułapki się od otworzyły.
Zaczął kopać ktoś?
Mm-mm.
To kup nową pułapkę, to najwyżej się, jak się uaktywni, to znaczy, że...
Ja lecę do nich.
A gdzie oni są w ogóle?
Idę k... Potrzebuję jeszcze parę perełek. Zobacz tam od dołu, czy się nie budują.
Masz trzy emeraldy i dwa diamenty, kurna, spadły. Jak od dołu? Gdzie od dołu mogą się budować?
No, w sensie z boku tam, wiesz. Tam.
Yy, można coś jeszcze kupić? Bo mamy tylko jedną pułapkę. Klasyczną pułapkę kup.
O, bridge eggi. Za ile są bridge eggi?
Co? Nie wiem. Masz y, dużo tego.
A, trzy szmaragdy. No to spoko. Dasz mi na bridge eggi, jak masz? Dobra, mam.
Y, czekaj, ale Madzia, czekaj. Y, coś jeszcze. Mhm. Koksy tu? O kurde, pułapka.
Tu idzie!
No nie, zepsuli nam. Jest! Nie, spadł prawie. Czekaj, bo on tu...
Jestem!
Leci tu.
Spoko, mnie nie ma w, na chacie, więc no, ja lecę do nich.
Nie żyje.
Okej, wyślę warstw chłopie.
No dla nich to będzie pikuś, jak dobrze się, się umią tego dać.
Dobra, ja lecę tam do nich.
Zabudowa-, zabudo-, zabudowali się.
Niech się zabuduję, ja lecę do nich, walić ich. Tylko gdzie oni mają bazę? Mam żółci.
Jest, zabiłem go.
Taki.
Ale jest u ciebie jeden tam jest, czy dwóch? Ty, łóżko, łóżko, łóżko zniszczone.
Mają tyle najmanów, że się nie nimi.
Kurna. Dasz sobie radę?
Mam nadzieję.
Gdzie ty jesteś? Kurna.
Ja u nich.
Czekaj, kto jeszcze został? Kubik z... Albo trzech jest niebieskich.
Hmm?
A zniszczyłaś ich. Kurna Madzia, dasz radę. Musisz dać radę. Co ty zrobił? Co ty zrobiłaś?
Rzucam bridge'ki. Muszę sobie więcej perełek kupić u nich. Najmany i perełki.
Kurde, ale smutne, jak nam zniszczyli tą bazę. Lecą do ciebie, lecą do ciebie. Rzucili dwóch. O, dajesz radę, Madzia, jeszcze, jeszcze jeden. Prawie. Madzia, dajesz, jeszcze jeden. Nie trafiłaś.
Zaraz trafię, gdzie on jest.
Spadł. G G. Pięć minut. Kurde. Brawo, Madzia. Co?
Łatwiutko z sukami.
No.